Dzisiaj chciałbym opowiedzieć o jednej z najważniejszych i najpopularniejszych biblijnych roślin, jaką jest palma daktylowa. O palmie daktylowej mowa w Starym Testamencie czterdzieści osiem razy. Jest to roślina, która jest także jedną z najstarszych, jeśli chodzi o hodowanie jej i uprawianie. Wydaje się, że nawet pięć sześć tysięcy lat temu były już hodowane palmy. Bardzo popularne jest także w kulturze, w symbolice, bardzo różnego rodzaju zastosowania, zarówno w Ziemi Świętej, jak i na terenach Egiptu czy dla krajów arabskich. I kiedy szukamy jej symboliki, to na wiele rzeczy możemy wskazać. Po pierwsze, jest ona symbolem życia. Jako jedna z tych roślin, które żyją na pustyni, była symbolem życia tam, gdzie to życie można było łatwo stracić przez brak wody. Ona była symbolem tych oaz, tych miejsc, w których pojawiała się woda. Gdzie była palma, tam znak, że była tam także woda i dało się do tej wody dotrzeć. Stawała się takim miejscem wytchnienia w chwilach, w których ta spiekota słońca stawała się nie do zniesienia. Tam, gdzie palma, tam jest woda, a gdzie jest woda, tam jest życie. Dlatego też palma jest symbolem życia. Po drugie, pojawia się palma w kontekście symboliki zwycięstwa i to takiego zwycięstwa, które prowadzi ostatecznie do życia wiecznego. Bardzo często pojawiała się, i to nie tylko w kulturze chrześcijańskiej, ale także chociażby w kulturze starożytnego Egiptu, palma właśnie w kontekście zwycięstwa nad śmiercią. Palmy znajdowały się w obrzędach pogrzebowych, gdzie w procesjach, chociażby w procesjach z trumną, pojawiały się palmy w rękach uczestników takich procesji jako symbol takiego życzenia nieśmiertelności, życzenia dla tego zmarłego człowieka, aby jego życie trwało nadal w wieczności. Ale także palma pojawiała się w ozdobie grobów czy sarkofagów, właśnie w podobnej symbolice pragnienia i życzenia tego życia wiecznego, jakiejś nieśmiertelności.
W kulturze greckiej i rzymskiej palma była symbolem zwycięstwa także w różnego rodzaju zawodach czy zwycięstwa militarnego. Wjeżdżając do jakiegoś miasta, które było pokonane, żołnierze trzymali w ręku palmy na znak, że pokonali swoich wrogów. I ta symbolika z jednej strony zwycięstwa, ale też zwycięstwa nad śmiercią przeniknie do chrześcijaństwa, gdzie palma pojawi się w rękach tych, którzy pokonali śmierć, w rękach męczenników. Jako zwycięstwo nad śmiercią, to zwycięstwo, które daje życie wieczne. Już Apokalipsa świętego Jana przedstawia tych, którzy są odziani w białe szaty, a w ich rękach są palmy. W jakimś sensie także nawiązuje do tego symbolika palmy z Niedzieli Palmowej, gdzie w tym wjeździe Chrystusa Pana do Jerozolimy mieszkańcy witali Go palmami, ale zapowiadając już Jego śmierć i Jego zwycięstwo nad śmiercią przez zmartwychwstanie. Kiedy w Niedzielę Palmową my trzymamy palmy w rękach, to chcemy właśnie wspomnieć początek misterium paschalnego, wjazd Chrystusa Pana do Jerozolimy, aby tam oddać życie, ale w taki sposób oddać życie, że nikt mu tego życia nie zabiera, tylko sam je oddaje, bo jest ziarnem, które wpadłszy w ziemię, musi obumrzeć, żeby wydało plon, żeby zmartwychwstało. I w końcu jakoś ten motyw śmierci i zmartwychwstania jest obecny także w nazwie palmy. Grecka nazwa tej rośliny powinna nam się kojarzyć z zeszłoroczną serią, bo w języku greckim ta roślina nazywa się Feniks. W ten sposób nawiązuje mitologicznie palma daktylowa do mitologicznego Feniksa, który spalając się był w stanie potem na nowo odtworzyć się ze swoich własnych prochów. Tak też istnieją legendy tłumaczące, że ta roślina wyrosła właśnie z prochu spalonego Feniksa, odradzając się do życia. To, co obumarło, może na nowo powstać do życia przez zmartwychwstanie. I w końcu trzeci, ostatni motyw, który pojawia się w interpretacji symboliki palmy. Szczególnie w kulturze arabskiej podkreślali oni, że palma jest tak uniwersalną rośliną, że nie ma w niej nic, co by się nie nadawało do wykorzystania. Arabowie mówią, że palma ma tyle zastosowań w życiu codziennym, ile jest dni w roku. I faktycznie możemy znaleźć taki hymn opisujący właściwości palmy, który wymienia ponad trzysta sześćdziesiąt zastosowań tej rośliny w praktyce życia.
I w ten sposób jakby symbolika palmy mówi, że to jest coś, co jest nieodzowne dla naszego życia, coś, bez czego nie da się żyć, coś, co na każdego dnia i w każdej sytuacji może być dla nas pomocne i konieczne. I warto sobie zadać dzisiaj takie pytanie, co dla mnie jest taką palmą? Co w moim życiu jest tak nieodzowne, tak konieczne, że muszę codziennie to mieć w swoim życiu, że bez tego nie potrafię żyć. To może być z jednej strony jakaś smutna, jakiś smutny wniosek typu nie potrafię żyć bez telefonu, że on musi być codziennie w mojej ręce, że codziennie go muszę poskrolować, że jest taką palmą, bez której nie wyobrażam sobie życia. Ale może to być coś pozytywnego, że może się okazać, że jest jakiś człowiek, który jest dla mnie tak ważny, że nie wyobrażam sobie bez niego życia. I mogę dzisiaj odkryć wartość takiego człowieka i podziękować Panu Bogu za swoich rodziców, za swojego współmałżonka, za swoje dzieci. I powiedzieć: Panie Boże, jak to dobrze, że mam tego człowieka w moim życiu, że jest obok mnie obecny, chcę Cię za niego uwielbić. No i oczywiście prowadzi nas to też do pytania tego najważniejszego. Czy Bóg jest taką palmą mojej codzienności? Czy bez modlitwy, bez spotkania z Nim nie potrafię żyć? Że On jest tak absolutnie istotowy, tak ważny dla mnie, że ja codziennie zaczynam dzień od Niego. Jesteście na roratach, to dzisiaj to działa. Ale warto sobie zadać to pytanie, czy Bóg jest taką palmą mojej codzienności, który codziennie jest bardzo konkretnie obecny, dlatego że uświadamiam sobie tę obecność, że się do niej odwołuję, że powierzam Mu i zawierzam wszystko, co się dzieje w moim życiu. Bóg może być taką palmą i powinien nią być. Symbol życia, symbol zwycięstwa, symbol nieśmiertelności i w końcu palma jako symbol tego, co w moim życiu najważniejsze, co musi codziennie być obecne. Amen.